Hej, witajcie ciuraki! Jak wiecie, coś się nie pojawiło w poprzedni poniedziałek, a dzisiaj jest piątek, a wy widzicie poniedziałkowego Naruciaka. Wydaje mi się, że należy wam się jakieś wytłumaczenie z mojej strony. Bo zamiar miałem taki, żeby wrzucać codziennie i faktycznie wrzucałem codziennie filmy, a nagle nie ma filmów już od kilku dni i takie: o co chodzi, Naruciak, o co chodzi? Czy zapadłeś w rozpacz dlatego, że przegrywasz w Margonem z Mandziem, czy o co chodzi, że twój ostatni odcinek to było Margonem i nic dalej nie ma? Muszę wam powiedzieć, że byłem właśnie na PGA oraz na Hoplex Festival, na którym było naprawdę świetnie i pewnie jeszcze nie raz wam wspomnę o tym, jak rewelacyjne są spotkania z wami. Miałem nagrać z chłopakami oraz z ekipą i w Gdańsku, i w Poznaniu. Po prostu poniedziałkowego Naruciaka z nimi. Chciałem go zmontować, ponieważ miałem laptopa, a niestety zgubiłem kamerę. I przez to, że zgubiłem kamerę, nie mogę nic zupełnie nagrać, to prawda jasne. No i jestem tutaj teraz, jestem w Warszawie u Mandzia Klopsa, którego oczywiście nie lubię i hashtag drama, oraz panem Adasiem. Cześć, Adaś.
Tak, zastępuję ekipę. I oddaj ktoś kamerę Naruciakowi.
Byłem także u Blowa.
Nie ma Blowa, jestem ja.
Siemanko, ja jestem Blow i witam was w kolejnym challenge'u wraz z Naruciakiem i dzisiaj będziemy bawić się tym pistoletem. Łapki w górę.
Łapkę w górę.
A tak poważnie to dzisiaj zrobimy sobie challenge z balonami z wodą i z tym czymś, a mianowicie cały challenge polega na tym, że do balonu wlewamy sobie zimnej, lodowatej wody i później wlewamy sobie nad głową i komuś wybuchnie ten balon nad głową. I ogólnie jesteśmy w łazience, tak.
Łapkę w górę! W łazience! Ale chujowe mieszkanie.
Ogólnie.
Dobra, uwaga. O kurwa!
Czy mam nadzieję, że to...
Woo!
Ja pierdolę.
Dobra, to jednak działa!
Dajesz.
To jest to. No. Ej, pa! Strzeliłem! Łapka w górę! Nie!
Tak, ja
Ja ci udowodnię, że to nie działa.
ci to udowodnię.
A ja ci udowodnię, że to nie działa. Nie działa.
Czekaj.
Nie działa. Nie działa. Jeszcze raz nie działa. Jeszcze raz nie działa! Jak widzicie, bardzo interesujące wychodzą challenge z Blowem. Każdy się udaje i każdy jest rewelacyjny, fascynujący i dziękuję. No bo stary miałem taki pistolecik, który miał rozwalać balony, on kurwa nie działał. On mówi, chodź skoczymy do wanny, będzie super, będziemy sobie balony rozwalać. Nie działał. Generalnie dzisiaj jest naprawdę świetnym fokusem oraz pięknym tłem, ponieważ tu jest osiedle Mandzio, oczywiście wbijajcie, na pewno, pokażmy mu osiedle, pokażmy osiedle.
Generalnie oczywiście w ramach przeprosin dzisiaj nagrałem poniedziałkowego Naruciaka wraz z Adamem, ponieważ Adam jest bardzo miłym panem, i którego zawsze lubię obejmować. Jakoś mi to zawsze wychodzi, nie? Zawsze cię obejmuję i tak dalej.
A ja się dziwnie wtedy czuję, ale...
Tak? A nie jest ci dobrze po prostu?
No, nie, nie.
I będziemy teraz robić poniedziałkowego Naruciaka.
Take me to a place where they know my name, where everyone knows my name.
Oskar Bogucki i na chuj tyle pierdolisz. <laughs>
Jaki pojazd. <laughs> Nie, no, żarty, on nie pierdoli. Znaczy, dobra, bo znowu wyjdę na geja. Dobra, to będzie wycięte.
Nie. Oskar, prawdopodobnie chodzi ci o to, iż bardzo dużo rozmawiam podczas filmów i bardzo dużo mówię podczas filmów i generalnie mówię podczas filmów. Przepraszam cię bardzo, Oskar. Od dzisiaj nie powiem ani słowa na żadnym moim filmie, ten jest ostatni, obiecuję, nie powiem ani słowa, od dzisiaj będę tylko i wyłącznie robił. Dlaczego chcesz pytania do poniedziałkowego w środę? Prawdopodobnie dlatego już oplułem właśnie Adama. On lubi, jak jest opluwany, ponieważ...
Boże, ja wszystko lubię.
Może dlatego, iż nie nagrałem w poniedziałek poniedziałkowego Naruciaka!
Nie my. Co?
Żadna strata, powiedział kurwa. Chodź tutaj, chodź tutaj się pokaż. Jak masz kurwa ochotę. Chcesz nam coś powiedzieć tutaj klasie? Pośmiejmy się razem. Chodź, pośmiejmy się razem. Chodź tutaj, chodź.
Pozdrawiam widzów Naruciaka, którzy po jego filmie z Margonem głosowali na mnie, a nie na niego.
Dobra, cicho, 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 siedź tam cicho. Dlatego może wykorzystajmy teraz klimat i przejdźmy do żartów, ponieważ moi widzowie są bardzo śmieszni i opowiadają żarty. Co jest duże, białe, zaczyna się na K, a kończy na S? Kokos! A za to pan użytkownik Vevo XK Kosmiczny Celowski napisał kupa. A wiesz co napisał Kaktus 3000? Gówno. A wiesz co napisał Zefir? Chuj. Ale Paxi napisał gówno. I dopisał chciałem rozśmieszyć.
<laughs> Oj, biedny, samotny chciał... A udało mu się, widzisz, udało ci się.
Hania na przykład opowie żart. Małgosiu, co tak długo robisz w kuchni? Kostka lodu wpadła <laughs> do wrzątku. Może wróćmy do normalnych pytań, okej?
Dobra.
Wróćmy do normalnych pytań. Kamila Rinke, jakbyś miał tylko dwie opcje, co byś wybrał? Masz fankę, która każe się przez ciebie pocałować, co byś wolał? Tak, zgadza się. Wtedy ona jest tobie zakochana i ciągle ciebie nawiedza i wysyła miłosny list. Pewnego dnia ciebie porywa na rok u siebie w domu, nie daje ci jedzenia ani picia, a w końcu umrzyjasz. B.
To dopiero połowa. Mhm.
Nie zgadzasz się. Wtedy ona ciebie prześladuje i wysyła listy z pogróżkami. Pewnego dnia ciebie porywa i zamyka u siebie w domu na rok, bez jedzenia ani picia. W końcu umrzyjasz.
W końcu co? Zrozumieć.
Naruciak, mam pytanie. Ile twoje sutki mają centymetrów i czy ty już spałeś z dziewczyną?
Mam klęsło takie.
No, a jest zimno, to nie powinieneś mieć wklęsłych.
Justyny Krasiedina, lubisz aportować muchy. Dzisiaj mamy chyba... Dawno... Tęskniłem za wami. Kolejne pytanie. Dlaczego nagrywacie w stylu w bokserkach? Adaś, zdradź tajemnicę, jak 3/4 YouTube'a nagrywa filmy.
Nagrywacie w pięknej koszuli, którą uprasujecie, w pięknym t-shircie, przynajmniej ja, a pod spodem nic, znaczy na dole nic nie macie, bo się nie chce tego ubierać, bo nie ma w kadrze. Tak jest łatwiej. Dobra, ja z Naruciakiem nie potrafię nagrywać, wiecie, bo ja potrzebuję jakiegoś większego...
On potrzebuje scenariuszu.
Nie.
On potrzebuje... Tak.
Nie, nie, słuchajcie, bo ja opisuję zazwyczaj filmy. Ja filmy <laughs> opisuję.
Jak reaguje twoja mama na to, że cały czas przeklinasz i ogólnie, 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 ogólnie jesteś bardzo zboczony?
Rozmawiałem wczoraj z twoją mamą, wyszła dziś rano i ja tak uważam.
Tak? Tak, bo masz 25 lat. Znasz moją matkę, kurwa? W jakiej pozycji śpisz? W jakiej pozycji śpisz, Adaś?
Ja śpię na brzuchu.
Ty śpisz na brzuchu, ja także śpię na brzuchu, ale nie dlatego, że chcę mieć zboczone sny, tylko generalnie mam troszeczkę zarobioną psychę, jeżeli chodzi o paraliż senny i się go troszeczkę boję, dlatego śpiąc na plecach jakoś zawsze mnie tak zrywa bardziej na bok lub na brzuszek, ponieważ po prostu boję się, że się obudzę i będzie po mnie coś łaziło po klatce piersiowej, a to jest przerażające.
Ale właśnie to uwielbiam. To jest fajne.
Co?
No, to jest fajne. Ja się lubię bać. Jeszcze mnie nic nie przestraszyło oprócz twojej mamy.
I wygląda na to, iż to jest wszystko. I koniec. To było wszystko, to był koniec. Hej, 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 hej. Słuchajcie, a jeszcze raz chciałem was przeprosić za moją nieobecność w poniedziałek. Zdarzyło się to po raz pierwszy od 7 miesięcy. Mandzio, zamknij mordę i wracaj do swojego pokoju.
Ale Mandzio to najbardziej przeżywał. Teraz wiesz, on tak... Ach, jaki uśmiechnięty.
Słuchajcie, pierwszy raz od 7 miesięcy nie wrzuciłem poniedziałkowego Naruciaka, co jest dla mnie bardzo krzywdzące i was za to przepraszam. Zamknij mordę, kurwa, Mandzio! Chciałem was za to mega przeprosić i obiecuję, że już się takie coś nie powtórzy. Dalej jestem tym regularnym. Zamknij mordę! Ale jak widzicie, mi humor tutaj dopisuje, będę dla was nagrywał dalej, regularnie, codziennie i codziennie będę na YouTubie. Mandzio się bardzo cieszy i słuchajcie, lajku...
Mandzio, jakbyście to widzieli, skacze po prostu. Z radości.
Tak. A widzieliście kiedyś Mandzia skaczącego? No właśnie, no właśnie. O kurde, skacze!
O, jak ładnie.
Łapka w górę, Instagram, Facebook, wszystko inne. Zapraszam was także do Adasia. Jasne.
Gramy kiedyś z Naruciakiem jak dorośli. To gadaliśmy o wieku pół filmu, nie? <laughs>
Hej, ziomeczki. Chciałbym wam powiedzieć o pewnej akcji, którą organizuję wraz z paroma youtuberami oraz z Do Gry. Paroma, czyli mam na myśli Gimpera, Mandzia, Aliena, Skyena i Kupsona. Nasza szóstka postanowiła wziąć udział w akcji charytatywnej. Się pomaga. Akcja jest mega kreatywna, dlatego teraz chciałbym was do niej zaprosić. Wystarczy, że macie konto na Do Gry i zbieracie sobie punkty. Nie musicie nic przelewać. Nie musicie ani płacić, ani nic wysyłać. Możecie pomóc za darmo. Czytacie, komu pomożemy, jeżeli zagłosujecie na mnie.
Wybieracie mnie i korzystacie z portalu do gry tak, jak korzystaliście dotychczas. Tylko teraz każde punkty, które zdobędziecie przez granie w reflinki czy inne takie rzeczy, będą automatycznie przelewane na się pomaga. Rzecz tylko w tym, że ich nie będziecie tracić. Czyli pomagacie tak naprawdę, mając z tego korzyść. Nic zupełnie nie tracicie, a pomagacie. Dlatego bardzo ciepło chciałem was zachęcić do tego, abyście weszli do gry i zarejestrowali się lub jak już macie konto, po prostu wybrali jednego z nas i używali serwisu. Wydaje mi się, że jest to mega pomysł i jak najbardziej go propsuję. Więc zapraszam.